Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z troszkę innego samochodu, ale tym się nie przejmujcie, czasami po prostu takie zamiany są. I słuchajcie, dzisiaj vlog taki typowo, myślę, będzie domowy, już niedługo, i taki kulinarny. Mam dzisiaj naprawdę sporo do zrobienia w kuchni, ale niestety ach, obowiązki, obowiązki, czyli kilka kwestii do załatwienia, więc zaraz zmykam, ogarnę co trzeba i koniecznie będę musiała wpaść do sklepu. Tutaj jestem akurat w takiej miejscowości, że mam dostępne tylko i wyłącznie Dino, ale damy radę, mam nadzieję, że znajdę wszystko to, czego tam potrzebuję. I ja, słuchajcie, tak doceniam mój golfik, on jest bardzo cienki, ale jest z wełny i jedwabiu chyba, albo kaszmiru, już nie pamiętam, w każdym... Jedwabiu chyba. Dobra, nieważne, w każdym razie on jest cieniutki, ale przez materiał jest bardzo ciepły, dlatego nie musiałam się ubierać w grube swetry jak taki misiek, tylko właśnie kurtka, cieniutki golfik, na to mój kardigan, też nowy kaszmirowy, co Wam pokazywałam niedawno w w holu ze sweterkami z lumpeksu. Akurat ten kardigan mam z Vinted i bardzo się cieszę, bo wiecie, nie mam takich ruchów ograniczonych, a jest mi naprawdę bardzo ciepło. No i właśnie, pokazałam Wam odrobinę pogody, ale niech Was to słońce nie zwiedzie, jest u nas bardzo, bardzo zimno i wieje koszmarny wiatr już od dwóch dni, także no niestety. Dobra, nie gadam, mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Biegnę, biegnę załatwiać. Jestem już w domu, moi drodzy. Pokażę Wam szybciutko takie maleńkie spożywcze zakupy i opowiem Wam, co dzisiaj będę takiego pysznego przygotowywała, e, dlatego że jutro mamy takie święto małe w naszej rodzinie i um, pomyślałam, że upiekę z tej okazji tort bezowy, to raz, e, dwa, sałatkę gyros, więc też będzie przepysznie. I dobra, moi drodzy, przedwczoraj byłam na takich ogromnych zakupach, nie udało mi się ich nagrać, natomiast mam całe, wiecie, zapasy i zaplecze pyszności, więc dzisiaj tylko dokupiłam rzeczy, których będę używała na bieżąco, które były mi potrzebne, a których mi brakowało, ale słuchajcie, zanim odwiedziłam piekarnię, kupiłam świeżutki chlebek, no u nas pakują właśnie tak, więc dla czepialskich od razu to mówię. Kupiłam również bułki, tutaj są takie ala te wrocławskie z Thermomixa, u nas się nazywają w piekarni poznańskie, i ciabaty, także świeże pieczywko jest. I teraz, moi drodzy, tak prędziutko, jedną paprykę dobrałam, bo chyba jeszcze kilka mam, ale nie wiem, czy mi wystarczą. Biszkopty dla mojego dziecka.
Tutaj też zapas jakichś wafelków. Mój mąż bardzo często sobie bierze, jak gdzieś jeździ. Kukurydza w puszce, taka duża puszka. Śmietanka raz i śmietanka dwa. Ja przyznam Wam szczerze, że jeśli chodzi o robienie właśnie tortu bezowego, to najbardziej lubię śmietanki do ubijania te właśnie z lodówki. Także to kolejna rzecz. Może od razu sobie je tu schowam, żeby się schładzały. I idziemy sobie dalej. Tutaj mam czerwone winogrono i ja, słuchajcie, też planuję je poprzecinać na pół albo na ćwiartki. Jeszcze zobaczę i przyozdobić właśnie tort bezowy. Reszta oczywiście zostanie do zjedzenia. Dalej, kochani, tutaj maliny. Też oczywiście torcik musi z nimi być. Kupiłam też troszkę kiwi. Tak pomyślałam sobie, że taki zielony akcent. Chciałam miętę, ale niestety w Dino, bo, bo tak jak Wam wspominałam, byłam w Dino, tam nie było takich ziół właśnie w doniczkach, więc mięty niestety nie kupiłam, ale pomyślałam, że może kiwi potnę też w jakieś takie małe, fajne kawałeczki i tym przyozdobię. Oczywiście serek mascarpone, dwa opakowania i kochani, ojojoj, nie, na szczęście się nie wysypały, ale wieko się troszkę odchyliło. Borówki. Borówki też koniecznie na torcie bezowym muszą być. I na koniec ogórki kiszone. Ja uwielbiam dać ogórki kiszone właśnie do sałatki gyros. Tak niestety w tym roku nie mam takich swojskich ogóreczków, chociaż chyba moja mama robiła, ale jeszcze od niej ich nie dowiozłam, także trudno, będę musiała się pocieszyć takimi. I tutaj, moi drodzy, mam jeszcze ostatnią rzecz, czyli tak, torebeczka prezentowa i wino. I to jest tylko i wyłącznie taki maleńki dodatek do prezentu głównego, który jest sztosem i mam nadzieję, że ta osoba się bardzo z niego ucieszy. To wino też wiem, że ta osoba bardzo lubi, dlatego właśnie to jest takie wino, ja wiem, bardziej taki napój, <laughs> słuchajcie, z procentami, bo jest leciutko gazowany i jest smakowy, jest to Carlo Rossi. Ale dobrze, także to już mamy, moi drodzy. I słuchajcie, jak tu już stoję, to zanim się przebiorę w taki, wiecie, domowy outfit do gotowania, to pokażę Wam dwie rzeczy. Dobra, może zacznę od tej. Zamówiłam trochę takich reklamówek, nie wiem jak to powiedzieć, z naszym przepięknym logo, także zobaczcie. I oczywiście są to torby papierowe. Nieraz musimy komuś coś wręczyć, czy coś na szybko komuś spakować. Zawsze to mm, będzie ładniej wyglądało właśnie w takich papierowych, pięknych torbach. I teraz tak, moi drodzy, kolejna rzecz to jest moje zamówienie z Black Friday albo z dzień przed Black Friday, nie pamiętam. W każdym razie jest to M A C i tego Wam nie zdążyłam jeszcze pokazać. Słuchajcie, To już leży u mnie naprawdę <laughs> jakiś czas, ale to dlatego, że tych rzeczy jeszcze nie potrzebowałam, więc nie spieszno mi było to otwierać. I słuchajcie, trafiłam na genialną promocję w Macu, dlatego uznałam, że muszę po prostu z niej skorzystać. Mój podkład, który kocham, otworzy się to pudło. O, otworzyło się. Mój podkład, który kocham i uwielbiam od lat. Wow, patrzcie, jak Mac pakuje teraz. Takie jakieś, o, cuda. Okej. Okay. Był o trzydzieści, tak, trzydzieści procent taniej. Mój odcień to N W dziesięć, a podkład jest z serii Studio Fix, także proszę bardzo, używam go od lat i nadal e, będę to robić. Po prostu jest e, niezawodny, jeśli chodzi o mój codzienny e, makijaż. I na ustach, tu już może troszkę zjedzona, ale mam nadzieję, że jeszcze to widzicie, e, moja absolutnie ukochana pomadka, której używam namiętnie od kilku dobrych miesięcy. Pół roku ponad, nie wiem, w każdym razie jest to e, pomadka Act Natural. O, tutaj jest pełna nazwa. I moi drodzy, jestem już. I moi drodzy, pomadka była przeceniona o czterdzieści procent. Ona wyszła za pięćdziesiąt chyba sześć złotych, więc mówię, no to jest idealna okazja, zwłaszcza że mojej nie zostało już dużo, a ja praktycznie codziennie ją używam. To jest taki naprawdę, to jest idealny, perfekcyjny nudziak. Pomadka ma wykończenie matowe, więc no troszeczkę może nam te usta przesuszyć, zwłaszcza teraz jesienią i zimą, ale coś cudownego, naprawdę, ten odcień. Ja, jak wiecie, jestem osobą taką bladą, blondynką w dodatku, a i tak przefantastycznie czuję się w tym odcieniu, także tę pomadkę naprawdę Wam polecam. Myślę, że brunetki to w ogóle już będą obłędnie w niej wyglądały. Dobra, i to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Zabieram się za rozpakowywanie zmywarki, ale może zanim to się po prostu już przebiorę. No i działamy. I działamy w kuchni. Jestem z powrotem już taka po domowemu i wiecie co? W międzyczasie obmyśliłam sobie plan działania. A mianowicie dzisiaj zrobię tylko spód od bezy, mm, jako że ona będzie na jutro, a ja bardzo lubię dodać właśnie ten krem i owoce na świeżo. Praktycznie tuż przed podaniem, ile mogę, maksymalnie najpóźniej to robię. A spód spokojnie możecie upiec właśnie dzień przed na przykład, czy dwa dni przed, to naprawdę nie ma tutaj znaczenia. I jeżeli chodzi o przepis na bezę, ja nie będę tutaj Wam go teraz podawać, bo u mnie na kanale jest cały film z tym przepisem, także tam Was odsyłam. E, już, słuchajcie, mam ugotowaną zupę.
I to jest, widać, widać, to jest zupa pomidorowa z Thermomixa. I to jest przepis zupa pomidorowa spod średnicy. Natomiast można ją zrobić ze świeżych pomidorów, z pomidorów z puszki, ale ja miałam pasatę pomidorową i zrobiłam z pasaty, wyszła obłędna, także jeżeli y, też tak będziecie chciały, to możecie śmiało y, przygotować tę zupę. I słuchajcie, będę teraz robiła buraczki. Y, mam tutaj takie fajne swojskie buraczki. Ostatnio po prostu wręcz napadłam na mój ukochany warzywniak i z nich będę robiła buraczki na ciepło. One są fantastyczne, również w Thermomixie. No ja nie jestem, słuchajcie, jakaś twórcza, jeżeli chodzi o przepisy takie, wiecie, z głowy, um, ale one są naprawdę obłędne, także przypuszczam, że też w internecie znajdziecie przepis na buraczki na ciepło właśnie. Zatem wypróbujcie, to jest, to jest fajna rzecz, ponieważ ją podajemy na ciepło, właśnie tę surówkę, jak zwał, tak zwał, jako taki dodatek do obiadu. Może on być dodawany do drugiego dania takiego typowego, na przykład ziemniaki, kotlety i właśnie to. Ja dzisiaj akurat mam pyzy z mięsem, one będą z cebulką, no i właśnie te buraczki na ciepło jako taki dodatek i je możecie też na drugi dzień odgrzać i będą smakowały równie wyśmienicie, także naprawdę ja Wam to serdecznie polecam. Dobra, i nie gadam, biorę się do obierania.
I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping.
No i kochani, buraczki się same gotują w Thermomixie. Ja przygrzewam sobie, uuu, jasność, przygrzewam sobie zupę, już jestem strasznie głodna, jest po trzecie, a ja tylko śniadanie dzisiaj <laughs> zdążyłam zjeść. Jakaś mucha nam tu lata. I gotuję jajka, dlatego że jeszcze na kolację chcę przygotować pastę z makreli. I tutaj właśnie w opakowaniu mam makrelę wędzoną. Ostatnio podpatrzyłam ten przepis u Angeliki. Podlinkuję Wam dokładnie ten film z tym przepisem. To sobie zerknijcie. Także no mam nadzieję, że będzie pysznie. I tak, moi drodzy, jeszcze muszę się koniecznie zabrać za tę bezę, ale najpierw zjem. Buraczki gotowe, jeszcze widzicie parują, naprawdę są przepyszne, więc Wam polecam ten przepis. A tutaj zobaczcie, w międzyczasie obrałam makrel, mam nadzieję, że nie będzie żadnej ości, jajeczka mam już ugotowane, także będę to ogarniać. Tutaj już czeka talerzyk przygotowany dla mojego męża, więc zaraz też przyjdzie na obiad. No i tak, moi drodzy, i ja jeszcze się za tę bezę nie wzięłam, ale zaraz będę to ogarniać.
Wybaczcie, Thermomix w tle hałasuje, ale się myje. I wiecie co? Chyba zakończę ten vlog, ponieważ no muszę się jeszcze z tym wszystkim tutaj uporać. Wszystkie przepisy, tak jak obiecałam, podlinkuję Wam na tę pastę oraz na bezę. Reszta to jest rodem z Thermomixa, więc <laughs> nie stworzyłam ich sama. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Taki totalnie luźny, spontaniczny vlog, ale pomyślałam, że słuchajcie, takich też na moim kanale trzeba. Trzymajcie się tymczasem bardzo ciepło, buziaki Wam ślę i do zobaczenia w kolejnych filmach.
People please, but this is my favorite holiday. It's a chance to start over.